Pięć rzeczy, których nie powinnaś jeść, jeśli chcesz schudnąć. Jeden. Frytki. To świństwo niszczy twoją talię. Te frytki z maka mają pięćset kalorii. Musiałabyś biegać przez godzinę, żeby je spalić. Zamiast tego możesz po prostu zjeść pieczonego ziemniaka, który nie będzie smażony na głębokim oleju. Dwa. Kola. Jedna puszka coli zawiera dziesięć łyżeczek cukru, co sprawia, że jest bardzo uzależniający. Pij wodę albo zamiast tego przejdź chociaż na kolę bez cukru. I nie, kola zero cię nie zabije. Trzy. Sok owocowy. Brzmi zdrowo, ale znowu za dużo cukru. Wyciskanie soku usuwa dużo błonnika, witamin i składników mineralnych. Zdecydowanie lepiej jest po prostu zjeść owoc. Cztery. Batony. Ten batonik ma tyle cukru. Praktycznie nie ma składników odżywczych oprócz cukru i tłuszczu. Przecież takim batonikiem nie najesz się ani trochę. Pięć. Kawa. Ale czekaj, jeśli pijesz czarną, to wszystko dobrze. Ale jeśli dodajesz mnóstwo cukru i śmietanki, to będziesz mieć problemy. Szczególnie jeśli pijesz cztery pięć filiżanek dziennie. Chcesz wyglądać lepiej i czuć się lepiej? Obserwuj Pogotowie Dietetyczne.